Apokalipsa jest o krok. Legendy z dawnych lat uratują wszystkich znów. Świat toczy się tu o wszystko, bo koniec świata nigdy nie był tak blisko. Ligo walcz jeszcze raz. Uldum.
Witajcie, z tej strony Scorpion. Zakładeczka pakiety. Otworzymy sobie 4 pakieciki kart. Tak zwane klasyki albo podstawki, jak kto woli. Na pewno będą powtórki na bank. I tak jak widać są. Praktycznie każdą kartę posiadam. No ale w końcu kiedyś przydałoby się trafić, o właśnie, na Epika Legendę i to jeszcze taką, której nie mam. No ale może los tym razem będzie mi sprzyjał. Zobaczymy. Otwórzmy tego Epika. No i niestety mam. I taka średnia. Co tym razem tu będzie? Karty, które na pewno posiadam. No i owszem. I ostatni pakiet. Może coś będzie fajnego na pocieszenie. No niestety. O. Złota. WoW. Jedynie chyba to było na pocieszenie. Więc te karty wszystkie pójdą na pył standardowo. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie do następnego odcinka. Cześć!